Chciałbym jeszcze raz wyrazić szacunek i wdzięczność wobec księdza proboszcza i wobec was, którzy tutaj razem to dzieło piękne współtworzyliście. No i tak wszyscy odczuwamy różnicę temperatur między kościołem parafialnym a tutaj. To ba- bardzo dziękuję, że tak jest. To niech to miejsce, o, witamy księdza dziekana też, cieszymy się, że jest z nami. To, drodzy, niech to miejsce zatem, za chwilę to poświęcę, będzie takim pięknym miejscem i modlitwy, i takiego osobistego spotkania, i takiego no szczerego wołania. Tak myślę, że te, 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 te obrazy i te dwie postaci, Matka Boża Nieustającej Pomocy, no patronka w trudnych sprawach, i Święta Rita, też patronka takich dramatycznych doświadczeń, to jest takie zaproszenie, żebyśmy i my, tak jak ten człowiek chory dzisiaj w Ewangelii, nie bali się bać do Pana Boga: Panie Boże, pomóż, bo, bo, no bo potrzebujemy Twojej łaski, bo sami nie dajemy rady sobie z tym.
Kościół jest naszym wspólnym domem na chwałę Bożą i ku pożytkowi wszystkich wiernych. Niezależnie od wielkości, jest miejscem spotkania z Bogiem i wspólnotą. Dlatego też pragnę w imieniu swoim, jak i Rady, Rady Parafialnej i wszystkich wiernych złożyć najszczersze podziękowania za Twoją obecność, księże biskupie Damianie, i za poświęcenie naszej kaplicy w parafii Matki Boskiej Częstochowskiej. Wdzięczną modlitwą obejmujemy wszystkich wspierających to wielkie dzieło. Bóg zapłać.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Bardzo miło, dziękuję. Dziękuję za dobre słowa.
W imieniu parafian i Rady Kościelnej Pani Sołtys to jest, z Rady
Panie
Bardzo miło.
jesteśmy.
Dziękuję. Bardzo miło.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję. Dziękuję za piękne kwiaty, za bardzo dobre, życzliwe słowa. No to niech to teraz stanie się miejsce pięknej modlitwy i co by każdy doznał tutaj umocnienia w swoich różnych doświadczeniach. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.